A, tak. Przybysz. Ta twarz widziała świat taki, jakim jest naprawdę. Konflikty, przyjaźń, zdrada <laughs> i zaufanie. Niech no ci się przyjrzę. Cokolwiek jest za tobą, teraz się od tego uwolniłeś, skoro do nas dotarłeś.
Chcę z tobą pomówić.
A zatem mów, powiedz, co leży ci na sercu.
Klerycy twierdzą, że prowadzą krucjatę przeciwko Albom. Ale czy naprawdę myślicie, że pokonacie ich za pomocą sił, które zgromadziliście tutaj w Horcie?
Dzięki wierze można zdziałać cuda. Wierzę w Kalana, wierzę w technologię, którą nam dał i w ludzi, którzy nią władają. My, klerycy, jako pierwsi powstaliśmy z popiołów, jakie sprowadziła kometa. Podczas gdy inne sojusze przychodziły i odchodziły, my trwaliśmy. I będziemy trwać, jeśli taka jest wola Kalana. Ale jeśli spytasz mnie, czy wytrwamy przeciwko berserkom, banitom i albom, ja zapytam ciebie. Komu zniszczenie Hortu przyniosłoby najwięcej korzyści? Odpowiedzią są tu jedynie Albowie. Widziałeś ich. Pobudowali konwertery w naszych krainach. Musimy urzeczywistnić wolę Kalana. Musimy wypędzić ich z konwertera na północy i ze wszystkich krain wolnych ludzi. Klerycy zwyciężą. Mam nadzieję, że pozostałe frakcje zrozumieją to wystarczająco szybko, by się uratować.
Musicie znaleźć kogoś, kto zjednoczy frakcję.
Musimy działać wspólnie, żeby przetrwać. Ale to Kalan musi nas wszystkich poprowadzić. Musimy znaleźć sposób, aby inne frakcje zgodziły się z nami współpracować. Razem uda nam się zniszczyć Albów. Potrzebuję do tego celu wysłannika. Kogoś, kto zaniesie moją propozycję do innych frakcji. Ale muszę wiedzieć, czy nadajesz się do tej roli. Muszę wiedzieć, kim jesteś. I potrzebuję szczerej odpowiedzi.
Nie wiem, kim jestem teraz. Byłem albskim dowódcą. Nazywałem się Jax.
I tak po prostu się do tego przyznajesz? Kiedy niby Albowie nauczyli się mówić? Albo kłamiesz, albo jesteś tu, by mnie zabić. Wyciągaj broń i niech ta katedra będzie grobem dla nas obu.
Nie jestem tu, żeby cię zabić. Byłem Jaxem. Właśnie staram się dowiedzieć, kim jestem.
A zatem odrzuciłeś hybrydę i przyłączyłeś się do wolnych ludzi?
Uwolniłem się od Eleksu i zostałem wygnany z Lodowego Pałacu. Dawni towarzysze mnie zdradzili. Teraz jestem ścigany przez własnych ludzi.
A zatem szukasz tu schronienia. Ratujesz własną skórę. A może naprawdę umknąłeś wpływowi Eleksu i zobaczyłeś swoimi oczami świat poza Ksakorem?
Dowódca Albów, Jax, stoi tu przede mną. Nigdy bym w to nie uwierzył, a jednak, jak widać, takie rzeczy się zdarzają.
Jestem zabłąkany. Szukam celu.
Nieważne więc, kim byłeś. Najważniejsza jest teraźniejszość. Przeszłość już za nami. Kalan naucza, że z przeszłości powinniśmy wyciągać wnioski, a nie być podług niej osądzani. Wyrzeknij się przeszłości, a będziesz mógł zostać przyjęty na łono Kalana. To wymaga odwagi. Ona jest kluczowa w tych smutnych dniach, jeśli mamy ocalić świat. Ale zapewne masz pytania. Zadaj je i niech Kalan da ci oświecenie.
Czy Albowie wciąż atakują Hort?
Od ich ostatniego ataku upłynęło nieco czasu, ale jestem pewien, że o tym wiesz, Jax, dowódco Albów. Ale ataki pociągnęły za sobą liczne ofiary. Ci ludzie mogli przysłużyć się Magalanowi, a teraz gniją w grobach. Szczególnie boli śmierć sędziego Johana. Ale dzięki tej wielkiej cenie, którą zapłaciliśmy, Albowie już więcej nie zaatakują nas w takiej sile. Przynajmniej taką mam nadzieję. Być może przygotowują się właśnie do zmasowanej ofensywy. Mieliśmy sporo czasu na wycofanie się i odzyskanie sił, ale nasze braki nie są żadną tajemnicą. Jeżeli zatem szpiegujesz dla Albów, nie zobaczysz tu nic poza tym, co wszyscy wiedzą. Wiemy z pewnością, że Albowie wykorzystali ten czas, aby okopać się w tym swoim przeklętym konwerterze. Być może to był od początku ich plan, a być może czekają, aż my zaatakujemy, zanim sami przypuszczą ofensywę.
Co wiesz o siłach Albów? Ostatnio dotarły do nas informacje, że przywódca Jurek dysponuje siłą trzech garnizonów, wspomaganą przez maszyny latające i kolosa.
Możemy mieć tylko nadzieję, że nie sprowadzili posiłków.
Będziesz czekał na atak Albów, czy uderzysz pierwszy?
Konwerter musi zostać zniszczony. Tylko w ten sposób możemy wyzwolić Ignadon. A im dłużej tu bezczynnie tkwimy, tym więcej oni mają czasu na przygotowania. Powinniśmy zaatakować konwerter, ale to jest większa operacja. Poniesiemy straty w ludziach i sprzęcie.
Czemu tak długo zwlekaliście z atakiem? Z pewnością pozwala im to wzmocnić swoje siły.
Jeśli rozejrzałeś się uważnie po horcie, powinno być to dla ciebie oczywiste. Nasze linie produkcyjne uzupełniają braki w machinach bojowych. Nie mogą jednak zrobić tego samego z ludźmi. A śmierć sędziego Johana to kolejne utrudnienie. Brakuje nam dowódców z prawdziwym doświadczeniem bojowym.
A co z tobą? Nie możesz poprowadzić ataku?
O nie, nie, nie mam po temu zdolności. Logistyka, kierowanie obroną i interpretowanie woli Kalana. Oto moje mocne strony. Potrzebujemy kogoś takiego jak ty. Doświadczonego dowódcy rozumiejącego działania Albów. A ty? Widziałeś trochę świata. Powinieneś wiedzieć coś o Albach. Wesprzesz nas w walce? Żołnierz, dowódca to bez znaczenia. Potrzebujemy ludzi, którzy wiedzą co nieco o świecie.
Nie wiem. Moje wspomnienia są jedynie fragmentaryczne. Mimo to jestem pewien, że zostałem zdradzony, by ktoś mógł zająć moje miejsce.
Nie? Skromność to cenna cecha u przywódcy. A może masz jakieś inne powody, dla których nie chcesz być brany pod uwagę?
Skoro to takie ważne, dlaczego zawierzasz komuś, kto dopiero co pojawił się w drzwiach? Zawsze jesteś taki łatwowierny?
Ufam swojej wierze. A coś mówi mi, że odegrasz znaczącą rolę w nadchodzących wydarzeniach. Wiara mnie poprowadzi. Ale może co innego jest ci pisane. Chciałbym, żebyś udał się do wolnych ludzi jako ambasador. Porozmawiał z przywódcami pozostałych frakcji. Znajdź mi kogoś z doświadczeniem, kogoś niezależnego, kogoś, kto potrafiłby dowodzić. To wystarczy, by pomóc ci ukształtować naszą przyszłość.
Znajdę ci dowódcę, którego potrzebujesz.
Dobrze, a zatem idź, spotkaj się z wolnymi ludźmi. Ten dowódca stanie się symbolem naszej potrzeby współpracy. Nieważne, czy separatysta, berserk, czy banita. Znajdź kogoś z wystarczającym doświadczeniem, aby poprowadził nas do boju. Kogoś, kto byłby skłonny zaryzykować swoim życiem, aby powstrzymać Albów. Kogoś, kto sam ruszyłby do walki w pierwszym szeregu, aby dać przykład innym.
Chyba naprawdę wierzysz, że kogoś takiego znajdziemy.
Wiara i potrzeba są czasem motorem nadziei. Powinniśmy popytać przywódców innych frakcji, czy zechcą wcielić się w tę rolę. Jeżeli odmówią, spróbuj z ich podwładnymi. Niechaj Kalan zawsze przynosi ci szczęście.